Arkadiusz Łakomiak Dziadzio śpioch Zjadłszy pyszny swój obiadek, uciął drzemkę raz mój dziadek. Chrapie przy tym tak okropnie, że aż pękła szyba w oknie. Trzęsie się budynek cały, a w nim szafy i regały, kubki, szklanki i talerze. Lipa w parku, dąb przy skwerze. Lecz dziadziunio dalej chrapie. Chwilę przerwał, tlen łapie. Zmienił boczek, potem drugi w łóżku leży już czas długi. Dopytują się sąsiedzi. Co za licho tamże siedzi? Może wzywa ktoś pomocy? Szybko, leki, wodę, koce. Przyjechała straż pożarna. Pewnie rodzi tu ciężarna. Dzwoncie prędko po doktora, póki jeszcze na to pora. Dziadziuś zbudził się tymczasem. Cóż to ludzie za hałasy? Przez was spadłem na podłogę. Ciszej proszę, spać nie mogę. Czytał oczywiście Tata Mariusz, czyli Mariusz Rzepka. Jeśli podoba Ci się to, co robię, wpisz w Google krzyżyk Tata Mariusz i wybierz najwygodniejszą ścieżkę do pozostania na bieżąco. Ilisku, dzięki, że jesteś i do usłyszenia.